Elo, elo, ziomeczki, to jest odcinek z mxx Hill Climb, poczekajcie. Łej, ale aż tak duże. Zmniejszę to trochę. Dobra. To jest odcinek z mxx Hill Climb, to chyba wiecie. Czekajcie, weźmy gifa. Continue. Mam więcej. I tą mapkę już niestety przeszłem, ale to nie było na odcinku. Przepraszam was za to, ale na tym odcinku spróbujemy to też przejść. Jak zginę, poprawię kamerkę. Dobra. Okej, jestem taki gruby. Patrzcie, widzicie, minuta 39, 60 sekund. To jest czas. Czekajcie, kurde. Dobra, niech taka będzie kamerka. Przynajmniej nie jestem chudszy. Dobra. Jedziemy. To jest odliczony czas. Ja to przeszłem, jak wam mówiłem. Teraz chcę na odcinku to przejść z wami. Oczywiście możemy spróbować jeszcze nową mapkę, którą odblokowałem przyjechaniem tym. Ale o to się nie martwcie, no. Dobra, nic nie ulepszamy na razie. Dobra, na spokojnie jedziemy. A tą mapkę przeszłam na lekcji. Nie róbcie tak. Nie grajcie na lekcji. Pani może wam zabrać telefon. Już chciała nie jedna. Dobra, tutaj jeszcze spokojnie, dobrze. Jedziemy dalej. Już mam mało paliwa. To będzie zaraz. Tak, pod tą górkę. Widzicie, jakiego kopa dostaliśmy od tego paliwa? Dobra, kamerka się nie zacięła. Więc dobrze. Dobra. To spokojnie jedziemy. Paliwo. Jesteśmy blisko końca mapki. Dobra, teraz spokojnie. Dobra, jesteśmy bardzo blisko końca. Możemy zginąć dobrze.
Jedźmy. Podjechaliśmy, zjeżdżamy. Tak jest, proszę. Jeszcze z lepszym czasem przeszliśmy tą mapkę na odcinku. O Jezu. Ojeju. Ulepszymy może nasze demikro. Możemy ulepszyć speeda, możemy ulepszyć stabilization. Ulepszymy stabilization. 1200 teraz trzeba. Dobra, ale patrzcie teraz. Zmieniam mapkę na tą nową mapkę. I jedziemy. Oczywiście tą grę można ze znajomymi grać. O Jezu. Dobra, kurde. Prawda ciężka mapka. Tam to było o wiele łatwiejsze. Ale już ją przeszliśmy. Ja przeszłem drugi raz. Raz na odcinku, raz nie. No i co ja zrobiłem? Mogłem hamulec przytrzymać. New record. No ale ten nasz rekord nas na razie nie obchodzi. Minuta 6, on przyszedł to minutę 6. A tym nowy maja. Niestety na chwilę znikłem. Dobra, nie ma, no kurde, musimy na chwilę poczekać. O, tutaj nie ma nigdzie X-a. Tego nie możemy pominąć. Dobra, koniec już. W końcu mogę dalej jechać. On ma to 10 tysięcy, a mamy... Weźmy 250. Trzeba zbliżać się. Reklama. Dobra, to zaraz będzie X. No dobrze, to w innej grze. W Crafting Game jest X. A tutaj nie ma. A z Crafting Game będzie seria na kreatywie, niestety, bo na razie nie na survivalu, bo będziemy robić najlepszą mapkę na kreatywie w Crafting Game. Już mamy 2000. Dobra, jedziemy na tej mapce nowej. Dalej. To jest ciężkie.
Nie, nie zjeżdżaj. Dobrze. Jedziemy dalej. No i kolejna raz zginęliśmy, ajaj. Odcinek już trwa 6 minut. Raz przeszliśmy mapkę. To bardzo dobrze. Kurde. Nie mogłem podjechać. Dobra, jedziemy dalej. Już paliwo nam się kończy, no i kolejny raz. Dobra, ostatnia szansa, ostatnia. To można z znajomymi grać. Czyli z czarodziejem mogę grać. Więc to bardzo dobrze. Kiedyś pewnie z nim pogram w tą grę, jeśli ma jeszcze ją. Pewnie ma. Dobra, jedziemy. Dobrze. Dobra, dobra, jedziemy, jedziemy. O, dobra, to jest nowy rekord. O Jezu! Ło! Dobra, zginęliśmy. Co ja mogę więcej? Już chyba nic, ale wy możecie więcej. Czyli możecie udostępnić to dla swoich wszystkich znajomych, rodzinie, wrogów, przyjaciół, kolegów, znajomych z Facebooka. Podesłać te filmy. Możecie zostawić łapkę w górę, możecie albo w dół, oczywiście, jeśli wam się nie spodobało. Możecie zostawić komentarz, suba, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Na razie.
It's too hard to sleep. I got the sheets on the floor, nothing on me. And I can't take it no more, it's 100 degrees. I got one foot out the door, where are my keys? 'Cause I gotta leave, yeah, in the back of the cab.